Moment. Ja, okej.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszej konferencji. Dziękuję wszystkim za przybycie. Spotykamy się dzisiaj przy schronisku dla zwierząt w Inowrocławiu, bo będzie to główny temat dzisiejszej konferencji. Są z nami obecni prezydent miasta Inowrocławia Arkadiusz Fajok, zarząd IGKiM, pan prezes Paweł Dżażdżewski, pan wiceprezes Leszek Sienkiewicz i pani Monika Mazurkiewicz z Fundacji Farma Mosel. Panie prezydencie, poproszę o zabranie kilku słów.
Dzień dobry Państwu. Tak jak już Pani rzecznik wspomniała, spotykamy się przed naszym inowrocławskim schroniskiem i no, w głównej mierze ta konferencja właśnie działalności naszego schroniska dzisiaj będzie dotyczyć. Oczywiście poza schroniskiem też chcielibyśmy Państwu chociaż w jakiejś części przybliżyć czy przekazać informacje na temat właśnie samego schroniska, ale też i spółki, która też częściowo się tutaj znajduje, ale o tym może za chwilę. Szanowni Państwo, jesteśmy przed schroniskiem, ponieważ w ubiegłą sobotę odbyło się spotkanie, można powiedzieć, zaskoczonych między innymi wolontariuszy, którzy pozyskali takie informacje, że spółka we współpracy z prezydentem miasta chce zatrzymać wolontariat działający w schronisku. I tutaj oczywiście na początku od razu chciałbym zdementować, absolutnie niczego nie będziemy zatrzymywać. Wolontariat będzie funkcjonował, ale będzie funkcjonował na naszych, przede wszystkim zgodnych z prawem zasadach i o tym chcieliśmy Państwa dzisiaj przede wszystkim poinformować. Szanowni Państwo, 19 lutego bodajże, z tego co dokładnie pamiętam, ówczesny kandydat na prezydenta, ale też i pełniący funkcję prezydenta miasta Inowrocławia, pan Wojciech Piniewski, ogłosił hucznie, że w Inowrocławiu po wielu staraniach w inowrocławskim schronisku pojawi się instytucja wolontariatu. I w tym momencie właśnie dochodzimy do pewnych wniosków i chcieliśmy się z Państwem oczywiście też tym podzielić. Mamy pewnego rodzaju już, może nawet nie przemyślenia, a fakty stwierdzone, które mówią wyraźnie, że do dzisiejszego dnia, można to śmiało powiedzieć, wolontariat, który został ogłoszony i uruchomiony przez pana Wojciecha Piniewskiego, działał zupełnie poza granicami prawa. Szanowni Państwo, to dzisiaj dopiero, chociażby na mój wniosek, ale też przy współpracy tutaj z panem prezesem i panem wiceprezesem PGKiM-u, podpisaliśmy porozumienie z Fundacją Farma Mosel, która będzie z nami współpracowała i tak naprawdę dopiero od dzisiaj będzie można aktywizować naszych wolontariuszy, którzy będą chcieli pomagać przede wszystkim pracownikom naszego schroniska, ale również, a może i przede wszystkim wspomagać tutaj zwierzęta, które za naszymi plecami są tutaj gromadzone i tutaj po prostu żyją. Szanowni Państwo, mamy taką wiedzę, że do tej pory, tak jak powiedziałem, w schronisku wolontariat działał zupełnie, zupełnie poza prawem, nielegalnie. Schronisko samo w sobie nie powinno podpisywać żadnych porozumień ani umów z wolontariuszami. Te porozumienia, które do tej pory zostały podpisane, zupełnie nie powinny mieć miejsca. A najbardziej zatrważającą informacją dla mnie jako prezydenta i myślę, że dla zarządu również spółki było to, że wolontariusze, którzy mieli te porozumienia podpisane, byli kompletnie nieubezpieczeni. No to oczywiście wiąże się z tym, że powstawało zawsze ryzyko narażenia zdrowia czy też życia podczas pracy czy kontaktu ze zwierzętami. Od dzisiaj to się zmienia. Od dzisiaj się to zmienia na takiej zasadzie, że tak jak powiedziałem, podpisaliśmy właśnie umowę czy porozumienie z Fundacją Farma Mosel, która będzie miała możliwość podpisywania normalnych, zgodnych z prawem umów o wolontariacie i również będzie mogła jakby wspierać ubezpieczeniem jakby naszych wolontariuszy, którzy bardzo chcą, aby ten wolontariat faktycznie w normalnej formie funkcjonował w Inowrocławiu i pewnie też w szerszej, bo też mamy tego świadomość, że tych wolontariuszy mieliśmy tylko 16. Ale to już jest kwestia jakby bardziej organizacyjna i techniczna, o której może bliżej powiedzą za chwilę panowie prezesi. Szanowni Państwo, schronisko jest nam jak najbardziej potrzebne i to jest bardzo, bardzo też ważna dla nas instytucja. Nie zamykamy się, nie zamykamy schroniska, nie zamykamy tego wolontariatu, a będziemy chcieli go właśnie rozszerzać i to między innymi przy współpracy właśnie z fundacją, która też będzie nas mocno wspierać. I tutaj z tego miejsca chciałbym podziękować przede wszystkim panom prezesom za taką dość sprawną akcję w momencie, kiedy też pozyskali taką wiedzę, że ten wolontariat faktycznie nie działa tak jak należy, podjęli próbę rozmów między innymi właśnie też z Fundacją Farma Mosel i doprowadzili do tego, że dzisiaj możemy powiedzieć, że wolontariat ruszy od początku, od nowa i tak jak właśnie powinien funkcjonować już od lutego. Przypomnę, że to też był czas kampanii wyborczej i można tylko się domyślać, w jakim celu ten wolontariat faktycznie powstał. Szanowni Państwo, ja więcej na ten moment nie mam oczywiście do powiedzenia. Jeśli będą jakieś pytania, to jestem do dyspozycji. Chciałbym przekazać teraz głos panu prezesowi Pawłowi Dżerdżewskiemu.
Dzień dobry, Szanowni Państwo. Nawiązując do słów Pana Prezydenta, chciałbym jeszcze raz wyraźnie podkreślić, iż ten wolontariat, który funkcjonował od lutego w naszym schronisku, wolontariat, który dla nas jest niezwykle istotny i ważny z wielu perspektyw, działał niestety nielegalnie, śledząc te wszystkie fakty, traktując niestety wolontariuszy w sposób przedmiotowy, po to, żeby no, zaistnieć w danym momencie w czasie prowadzonej kampanii. Dla nas i wolontariat, i bezpieczeństwo pracowników, wszystkich pracowników w spółce komunalnej jest niezwykle ważne i stawiamy ogromny nacisk na to. Podobnie jeżeli chodzi o wolontariuszy, którzy dla nas mają wielkie znaczenie i mamy też ogromne plany, jeżeli chodzi o tę działalność. Z jednej strony mamy świadomość, jak wiele osób jest zainteresowanych pełnieniem tej funkcji wolontariusza, co nas ogromnie cieszy, bo takie sygnały cały czas do nas docierają i chcemy nawiązać kontakt z wolontariuszami poprzez podpisanie dzisiejszej umowy z Farmą Mosel, która to umowa sprawiła, że możemy to robić zgodnie z prawem, w bezpieczny sposób, dbając o bezpieczeństwo tych osób, które poświęcają swój czas, aby wykonywać określone zadania na terenie schroniska, podejmować wiele działań i jeżeli chodzi o socjalizację zwierząt i przyczyniając się swoją działalnością do adopcji zwierząt. Bo trzeba to też wyraźnie podkreślić, iż zaangażowanie tych osób i działalność wolontariuszy w ogromny sposób przyczynia się do adopcji zwierząt, a dla nas jako prowadzących schronisko jest to niezwykle ważny temat, żeby to nie było tylko miejsce ostateczne dla zwierząt, które tutaj trafiają, ale to, żeby był jakiś przystanek, tak? Po to, żeby te zwierzęta mogły trafić do nowych miejsc, do nowych domów, a działalność wolontariuszy w ogromny sposób na pewno to ułatwi, usprawni i spowoduje, że tych adopcji będzie znacznie więcej. Pozyskując te informacje odnośnie wolontariatu, który do tej pory działał niezgodnie z prawem, powzięliśmy taką informację w zarządzie. My analizujemy tę sprawę, no i z pewnością będziemy przekazywać te wszystkie fakty, które dokładnie zbierzemy innym organom po to, żeby wyjaśnić, bo jesteśmy nie tylko zobowiązani do tego, żeby naprawić tę rzecz, żeby zrealizować to poprawnie, zgodnie z prawem, zgodnie z naszymi wewnętrznymi przepisami, ale też jeżeli zauważamy coś, jakąś działalność, która jest prowadzona niezgodnie z przepisami, to jesteśmy zobowiązani do tego, żeby do innych organów to zgłaszać. Jeżeli takie, czy tę sytuację, czy każdą inną, jeżeli poweźmiemy informację, to na pewno takie kroki będziemy podejmować. Dziękuję bardzo.
Poproszę teraz, żeby głos zabrał pan wiceprezes IGKiM Leszek Sienkiewicz.
Drodzy Państwo, tak naprawdę pan prezydent i pan prezes powiedzieli wszystko, co mogło, co oddaje klimat schroniska i całego wolontariatu i otoczki wokół wolontariatu. Pragnę nadmienić, iż 2 lata temu o tej porze, jesienią, byłem członkiem zarządu tej spółki, która zarządza schroniskiem. Miałem ten zaszczyt reaktywować nowo schronisko, gdyż zostałem trzech, w zasadzie czterech pracowników, gdyż odszedł główny lekarz weterynarii i również pani kierownik schroniska zachorowała. Więc było to tworzenie jakby znowu od podstaw tego schroniska. Wystąpiłem z ideą wolontariatu do ówczesnego prezydenta z wyborów, przepraszam, powszechnych, ale nie było zainteresowania. Zwróciłem się również do pani zastępcy prezydenta, która odpowiadała za ulicę Toruńską, czyli za IGKiM, za zieleń, za odpady, wywóz odpadów, za schronisko, pani Ewy Koman, ale też nie było zainteresowania. Pani Ewa Koman z ramienia Urzędu Miasta negocjowała z nami stawki na utrzymanie zieleni, wsparcia dla zwierząt, dla schroniska. I wyobraźcie sobie Państwo, że zawsze te stawki były niedoszacowane, one były nierealne, były nierynkowe, ale bardzo ochoczo robiła sobie zdjęcia, fotografie na potrzeby kampanii wyborczej. Więc to jest taka trochę trąca hipokryzją. Tak, nie boję się tych słów użyć, bo to są zwierzęta. Musimy być osobami empatycznymi, a empatia to nie tylko przyjść, zrobić sobie zdjęcie i na Facebooku wstawić. Pragnę również powiedzieć, co już wybrzmiało i to dość głośno. Pan Wojciech Piniecki, który tak bardzo interesuje się jako radny kwalifikacjami członków zarządu spółki PGKiM oraz IGKiM, kandydując na prezydenta tego miasta, Doprowadził do tego, że ludzie zostali narażeni, to chyba już wybrzmiało dzisiaj, na utratę życia, zdrowia i tak dalej. Te porozumienia, które były zawierane między spółką IGKM a wolontariuszem, one nie były podpisane czytelnie, one nawet nie były podpisane, kto reprezentuje spółkę. To był taki dokument, trudno nawet nazwać to dokumentem, to nie wiem, co to było, ale to było coś, co jest nielegalne. Jak można narazić na życie, na utratę życia, gdyby taki piesek pogryzł wolontariusza? Kto by za to odpowiadał? Pan Piniecki? Pani Koman? No raczej nie. Oni by powiedzieli, to robi zarząd. A kto powołuje zarząd? Rada Nadzorcza, więc nastąpiłoby pewnie takie przepychanie się, kto jest odpowiedzialny. Więc chcę, żeby to wybrzmiało. To, co miało miejsce, jest to bardzo, bardzo naganne. To było naganne. Dzisiaj na szczęście to, co pan prezydent powiedział, pokazał, przedstawił umowę. Mamy na szczęście umowę. Ona jest. Każdy może się z nią zapoznać. To nie jest żadna tajemnica. Więc cóż, myślę, że w tej kwestii może warto zaprezentować też panią prezes nowej fundacji, z którą podpisaliśmy umowę. I może od strony technicznej jeszcze powiem, że wolontariat zgodnie z prawem, z zasadami będzie działał, on już może działać, ale my spotkamy się z zarządem w pełni i z wolontariuszami. Panie prezesie, w poniedziałek, tak? Słucham? Tak. Spotkamy się, żeby już podpisywać poprzez fundację. My będziemy asystowali, bo chcemy z wolontariuszami również porozmawiać, żeby to było klarowne. Najważniejsze, proszę Państwa, żeby każdy wolontariusz wiedział też, jakie jest jego miejsce, że w hierarchii jest najważniejszy w schronisku, odpowiedzialną osobą jest kierownik, że jest pracownik, że jest wolontariusz, żeby każdy znał swoje miejsce w szeregu. Wtedy będzie nam wszystkim łatwiej. Dotychczas było to trochę poprzestawiane. Cieszymy się, że wolontariat wraca. Ja tylko dodam, że to wszystko, o czym mówimy dzisiaj, jest to sytuacja, odnośnie której zwróciliśmy się do Kancelarii Prawnej, która nam odpisała, że w tej sytuacji, opisanej sytuacji, organizacja wolontariatu przez spółkę narusza przepisy artykułu 42 ust. 1 punkt 3 ustawy z dnia 24 kwietnia 2003 roku o działalności pożytku publicznego i o wolontariacie. Proszę Państwa, no cóż więcej dodać. To jest ten jeden zapis, który wszystko już nam wyjaśni. Czy może jakieś pytania, zanim pani prezes jeszcze? Tak.
Jeszcze.
Tak. Jest z nami dziennikarz lokalnych mediów, pan Marek Browiński, który właśnie <laughs> kiedyś pokazał filmik i zrobił taki reportaż o tym ogrodzeniu, które znajduje się po mojej prawej stronie. To ogrodzenie jest, jak pan chyba napisał w jakimś innym artykule, na miarę misia naszych czasów. Przez to ogrodzenie, które zostało zrobione na potrzeby również kampanii wyborczej, małe pieski mogą spokojnie sobie, powiedzmy, wybiec i biegać gdzieś poza schroniskiem. <clears throat> Ale jednocześnie duży pies absolutnie staranuje to ogrodzenie, więc myślę, że warto zapoznać się jeszcze raz z artykułem pana Marka Browińskiego i zobaczyć, na jak duże niebezpieczeństwo były narażone osoby zajmujące się również wolontariatem. Ale dodam, że wątek finansowy tegoż płotu to też ma swoją wymowę. Zamiast pieniądze, które miały być przekierowane na wsparcie dla schroniska, gdzie ich regularnie ustawicznie nie ma, one poszły w płot. 55 tysięcy złotych. Tak. To, że były zrobione inne elementy w ramach niby tej faktury, niby, bo to tak jest niedookreślone, niedoprecyzowane, to będą chyba zajmowały się wyjaśnieniem tej sprawy już inne organa do tego upoważnione. Czy w tej kwestii może tego płotu i wolontariatu są jakieś pytania?
Czy jakieś konsekwencje prawne będą wyciągane z tego, co panowie mówią?
Tak, pan prezes.
Szanowni Państwo, tak jak wcześniej wspomniałem odnośnie sytuacji związanej z wolontariatem, podobnie sprawa związana z tym płotem, może zbyt odważnie nazwanym płotem, bo to nie spełnia żadnych wymogów, tak? Zresztą wystarczy się przyjrzeć i żadne zasady, jeżeli chodzi o sztukę budowlaną, nie zostały niestety zachowane. Co raz, że nie zabezpiecza całkowicie osób czy zwierząt przed ucieczką, to jedno. Ale tak jak przy sprawie związanej z wolontariatem będziemy kierować wszystkie te rzeczy do odpowiednich organów, podobnie sprawa z tym pseudoogrodzeniem, tak? Chciałbym też wspomnieć, że trwają cały czas audyty w spółce i też ustalenia po tych audytach no, będą podstawą, już to widzimy, tak, że i sprawę wolontariatu, i sprawę tego ogrodzenia też będziemy kierować do odpowiednich organów. Dziękuję.
Ja jeszcze tylko na sam koniec poproszę panią Monikę Mazurkiewicz, żeby też zabrała głos i opowiedziała nam chociaż pokrótce o tych zamierzeniach wsparcia jej fundacji dla inowrocławskiego schroniska i dla wolontariuszy.
Dzień dobry Państwu. Bardzo, bardzo dziękujemy w ogóle za zaufanie, że przedsiębiorstwo postanowiło powierzyć nam takie zadanie ważne. Cieszymy się, że możemy pomóc zwierzakom, że wolontariusze będą mogli wrócić na teren schroniska i opiekować się tymi zwierzakami. Będą to robić w sposób bezpieczny, ponieważ dzisiaj zostało też podpisane ubezpieczenie dla wolontariuszy, którzy będą chcieli z nami podpisać umowę i będą chcieli pracować w schronisku. Dziękuję.
Jeżeli można, jeszcze jedno zdanie dodam do tego, co pani prezes powiedziała. Fundacja, żeby taka była jasność w temacie, fundacja została wybrana przez zarząd IGKM-u w oparciu o rozmowy z wolontariuszami i ich wskazaniem. To wolontariusze na spotkaniu w sobotę rozpoczęli rozmowy w poszukiwaniu właściwej fundacji, która cieszy się dobrą opinią, posiada dobre rekomendacje i wsłuchaliśmy się w głosy wolontariuszy. Dziękuję.
Szanowni Państwo, to ja jeszcze na sam koniec też kilka słów. Ja, tak jak powiedziałem, bardzo się cieszę, że w normalnej formie wraca, a w zasadzie rozpoczyna się tak naprawdę wolontariat w naszym schronisku. Zachęcam oczywiście do współpracy wszystkie osoby, które są zainteresowane pomocą dla zwierząt. Możecie się czuć Państwo od dzisiaj tak naprawdę w pełni bezpieczni, bo tak jak Pani Prezes zauważyła, będzie oczywiście też to w ramach ubezpieczenia, które będzie w jakiś sposób zabezpieczało chociażby Państwa działania, także wszystkich zainteresowanych, chętnych do niesienia pomocy naszym inowrocławskim zwierzakom zachęcam jak najbardziej do współpracy. Dziękuję bardzo.
Jeżeli to wszystko, to bardzo dziękuję Państwu za przybycie. No, jeszcze jakieś pytania?
Fotkę jeszcze.
A, fotka, dobrze.